Jemy zupkę. Jaka zupka, Aluś? Krupniczek. Jedz ładnie, ślicznie, no. No i ładnie. Mam dwadzieścia miesięcy i sama jem zupki, tak? Tak, Aluś? O, pyszna zupka. Mama nagotowała zupki. Je.
Nie zje. Zjesz to, to mama drugiej zrobi.
No. Mamusia drugo zrobi, jak zjesz. A mama co robi?
Kotlecika dla taty.
Mama kotleciki smaży. O, pyszne kotleciki.
Możesz jeść.
Schabowe. Mm. Niam, niam.
Możesz jeść.
Teraz sobie ogóreczka jeszcze wezmę do tego. O, śliczna Alunia je. Zupkę. Zaraz będzie kończyć. Tak, Aluś? O. Super. Super dziewczynka. Jem, będę zdrowa dziewczynka, tak? Hmm. Jemy zupkę. Telefon będzie później. Potem tata pokaże wideo na telefonie. Jedz. Mama sobie nakłada zupkę. Pyszną zupkę nagotowałaś?
Mm, może być.
Może być? No to dobrze.
Krupnik, jak to krupnik. Kurczaczka kawałek.
Kurczaczka. O.
Co źle nie? Zapraszam na obiad.
No.
Na irlandzki posiłek.
<laughs> Irlandzki po polsku.
No. A co komu do tego, co ja tu jem?
O.
Albo jakieś świeża bułkę, jak chcesz, ja kupiłam to dobro.
Dobrze. Jedzcie. No to zaraz ja sobie schabowego zjem.
Jedz, Aluś.
Na razie.